Cześć kierowniczko.
Cześć, siema.
Czemu ściema? Żadna ściema. Ściema to na drodze, zobacz znowu na, na korki. O tak ma wyglądać dzisiejsza podróż. Ojej, całe nic widać. Co tam młodzieży słychać, Tosiu?
Dobrze.
Wszystko w porządku?
Hmm.
Dokąd jedziesz?
E, za wycieczkę.
Na wycieczkę powiedz.
Na wycieczkę.
Pięknie.
Zabierzesz misia w teczkę, a misiu fiku miku narobi w teczkę siku. Siema, ja też jestem. Znowu zmęczony po pracy.
Tymonka nie ma.
A tak, brakuje nam tak gościa, ale wypełniliśmy to bagażem. <laughs>
Tymonka nie ma, bo Tymek jest na innej wycieczce.
Tak, Tymek przyjechał, kurczę. Ma swój enjoyment.
A my sobie jedziemy na Common Wood Caravan and Motorhome Club Site. Dłuższej nazwy nie mogli wymyśleć. <laughs>
Nie, no ta ostatnia była chyba dłuższa, czy nie?
Nie.
Nie?
Nie.
Tylko że ja nie umiałem jej zapamiętać.
Tak.
Do tej pory nie pamiętam.
No, dobra, jedziemy.
Lecimy. Lecimy, a później się bawimy. Tak niedaleko od Londynu można znaleźć takie fajne trasy, tak. Wystarczy zjechać, kurde, dwa kilometry od obwodnicy. Typowo Brytyjskiej.
Jesteśmy w Welwyn Garden City, w hrabstwie Hertfordshire na wschodzie Anglii. Miasteczko jest to urokliwe z uwagi na to, że zostało zaprojektowane jako obiekt zielonych terenów i ogrodów już w latach dwudziestych dwudziestego wieku. Co oznacza, że ma wiele parków i terenów rekreacyjnych, w tym między innymi właśnie Commons Wood. Commons Wood Club Campsite jest jednym z wielu miejsc należących do klubu Caravan and Motorhome Club. Aktualnie ten oto nie za duży obiekt posiada sześćdziesiąt osiem miejsc na przyczepy lub motorhomy, w tym czterdzieści cztery na, na tak zwanym hard standing, czyli na utwardzonym podłożu.
My pojawiliśmy się tutaj głównie z powodu biegu, który miał nastąpić w niedzielę, do, do którego przygotowywał się Mariusz. Ale ogólnie samo miejsce może nie jest super dedykowane dla małych dzieci z uwagi na to, że nie ma placy zabaw czy tam takich lepszych atrakcji, ale jest urokliwie spokojne, ciche i ten śpiew ptaków, które później pokażemy, po prostu nadrabia wszystko. Jak widzicie, moje próby parkowania i cofania przyczepą zakończyły się sukcesem, chociaż było to moje pierwsze cofanie w życiu, <laughs> więc pewnie będzie niedługo lepiej. Po przyjeździe udało nam się szybciutko rozłożyć. Oczywiście najważniejsza była hulajnoga, bo jakby inaczej. Jak już dziecko się zajęło sobą, byliśmy w stanie rozłożyć nasz awning, czyli namiot przed przyczepą. Dla pytających jest to dmuchany namiot. Kiedyś mieliśmy rozkładany taki typowy z metalowymi połąkami. Nie polecam. Ten awning, chociaż tym razem jakoś nam długo zeszło rozkładanie go, faktycznie rozkłada się bardzo szybko i ja jestem w stanie osobiście sama go rozłożyć bez pomocy Mariusza. Przez to, że większa połowa naszej ekipy była już umierająco głodna, postanowiliśmy coś zjeść. A po jedzeniu ta część, która nie spała w nocy, idzie spać, a ta część, która nie chce spać, idzie na wycieczkę.
Plastic Fantastic?
A, i jeszcze jedno. Koniecznie musimy zwiedzić kemping, więc zapraszamy.
Mama, widzisz robię?
No to jak idziemy? W lewo czy w prawo? Czy przez trawę? Idziemy. Tu mamy, co tutaj jest? Tu jest woda, drinking water, waste water, piękne kwiatki i wszystko, co trzeba mieć tutaj. O, Tosia.
Tak?
Piękny las. Zobacz, ten las jest jak w Japonii, nie? Prawie jak w Japonii, no. Tutaj mamy kolejny punkt z wodą.
Tam jest, tam, tam jest, jest łazienki, łazienki.
Tam są łazienki. Tak pięknie.
And the vacuum.
I co?
And the vacuum.
Suszarnia i pralnia, okej. No. Widzę, że tutaj mają też swój storage. Jest tak przyjemnie. Tutaj jest takie małe pomieszczenie do mycia naczyń. Ale w sam raz.
Ja mam pokazać There's toilet.
Tak, możesz. Pewnie, że może.
That is so dumb.
Co jest? <clears throat> To jest dla dziewczynek, tak?
That is This is so dumb.
Chodź, Gabka.
This is so dumb.
Trzymasz się?
Tak, mama, ja mogę czekać na ciebie.
To poczekasz na mnie?
Tak. A będzie zamknięć, ja będzie tam.
No, i tutaj jest toaleta i takie prysznice.
Ja będzie tam zamknąć. A ja będę czekać, okej?
Dobrze. To czekaj, tu mamy jeszcze o łazienkę. Gdzie ty jesteś?
A czekam.
A tu oto toalety. Nie mamy miejsca. No i są też suszarki. W razie gdyby ktoś potrzebował. Jest jeszcze suszarnia i pralnia. O.
And jest, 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 mama, patrz.
Hmm.
Patrz.
Co my tu jeszcze mamy?
Jeszcze raz.
Jeszcze raz mamy drinking water and waste water. Nie, nie odkręcaj. Tu jest mamy męską toaletę. I tutaj jest staff only, tam jest męska toaleta. To jest męska toaleta.
On your safety only.
To jest dla chłopaków, tak? A to jest staff only, tak? Taką piękną, zobacz. Co to jest, Tosiu?
Blue rocks.
Co to jest? Studnia! Nie ruszaj, ej, nie ruszaj. Studnia. Tak?
Żeby Mariusz mógł pospać, postanowiłam zabrać Tosię do Stanborough Park.
Love you, baby.
O, mamy raj dla Tosi, nie? Raj dla Tosi?
Tak.
A, widzisz. Raj dla Tosi. Tata nasz śpi po nocce. A, my, a ty się nie będziesz bał?
Mamy iść tam.
Tak, pan powiedział, że musimy przyjść jutro, bo dzisiaj to już nie ma. Już zamykają.
Uh, one. A one. Mama, a one. One my idziemy tam.
Jutro, a chodź, może pójdziemy teraz tutaj, zobacz.
What water?
Co?
Ja cię jutro.
Jutro. Jest ci zimno? Co taki piesek?
On, on, yeah,
<laughs>
Mama, the monkey ball. Yes, but one have to catch me throwing
Dawaj, nie spadniesz. Trzymaj mocno. No, dawaj, dawaj, dawaj.
Okay, daj mi chance.
No. <laughs> Trzymasz?
Tak. Now możesz puścić.
Pięknie. Pięknie, pięknie. Dobra, pójdź. <laughs> Ślicznie. Dobra. Powiedz do kamery, jak jest tam. Co byś chciała powiedzieć? Jaka ta woda jest?
Jest pretty zimna, bo jest dobrze.
Aha, okej. No to jest pretty zimne. Więc przyjechaliśmy tutaj dzisiaj. Dzisiaj jest piątek. A Mariusz jest po pracy, więc musiał się położyć, bo w nocy pracował, spał tylko dwie godziny dzisiaj. Więc wzięłam Tosię, bo obiecałam jej plac zabaw. Niestety na ym, polu namiotowym nie ma placu zabaw. Nie wiem, jak to się stało, bo zazwyczaj staram się bukować miejsca z placami zabaw, ale tym razem z uwagi na to, że Mariusz ma jutro bieg, e, szukaliśmy gdzieś najbliżej jakby startu e, placu, e, placu kempingowego, Boże, pola namiotowego, więc e, może dlatego tak mi wyszło, a nie pamiętam, bo dawno już to rezerwowałam. No ale wyszło na to, że niedaleko jest taki właśnie plac zabaw, dość ciekawy. E, Tosia trochę nie swoja z uwagi na to, że Tymonka nie ma dzisiaj, bo Tymek jest w Polsce, urodziny. E, na tydzień pojechał, no i widzę, że taka jest trochę nieswoja. Chyba ten starszy brat jednak dodaje jej wigoru. No ale trzeba sobie zawsze radzić, a Tymek przyjedzie, to się nacieszą sobą, pewnie się od razu pobiją i w ogóle się pokłócą i aha, w ogóle. Ze sobą źle, bez siebie jeszcze gorzej. <laughs> No. Chodź.
Tam jest
Chodź.
Patrz.
No widzę. Co tutaj jest?
Możemy iść tam.
Co to jest?
To unicorn ja widzę.
To unicorn?
Tak, ja widzę unicorn. Patrz. Unicorn.
No, to ja myślę, że to są unicorn i smoki. Może na pana, niech pan przebiegnie.
Mama.
No. Poczekaj.
Mama, idziemy za fanfę.
Zobacz. Idziemy? Chodź, Tosiu. Tosiu. Niestety dla Tosi, niestety dla mnie, w Stanborough Park rozłożyło się wesołe miasteczko, więc oczywiście moje dziecko nie mogło sobie odpuścić i musiałyśmy zajrzeć i tam. Tosia! Tosiu, boisz się? Popatrz na mnie. Boisz się?
Nie.
Na pewno?
Tak.
Aha. Czekaj. <laughs> Wow!
Wow! A umiesz fiku-miku zrobić? Uhu! Pięknie, to A podobało Ci się skakanie?
Mhm.
Tak?
No.
A teraz co będziesz robić?
Tak.
Teraz będziesz skakać, tak?
Będziemy iść tam.
Wow!
I udało się naszemu wędkarzowi także e, złowić zabawkę, jak widać. Szczęście dziecka nie zna granic. Niestety jakość e, muzyki e, dookoła nas e, nie pozwoliła na nagrywanie czegokolwiek. Dziecku się podobało. My postanowiliśmy wracać do domu. E, nie dało rady niczego mówić. <laughs> Park oddalony jest od kempingu dosłownie pięć minut samochodem.
Tosia mi pomaga, tak? Poczekaj, troszeczkę, troszeczkę więcej mydełka dawaj. Dobra. Ale weź to, o, tak zrób squash, squish, czy tam jak to się tam nazywa. Jak się mówi? Squish?
Wash.
Squash, no właśnie, coś mi się nie podoba.
Squish, squash.
Dobra, następne. Stawiaj, mama będzie płukać. No Tosia tu myje. Na zdrówko. A ja tutaj płuczę.
Jak zawsze. Ja tu przestań, ostatnio to mam jakieś ten problemy z tym.
Się nagrywa.
Jak zawsze się nagrywam. Tylko że wiesz, czasami jestem nakładką. <laughs>
Jeszcze by się piwo przydało.
No i
Grill, którego jeszcze nie ma.
piwo.
I dobrych znajomych obok. Nie?
No, znajomi kurczę przyjść będę jeszcze.
Dotleniłam się dzisiaj.
Co?
Mhm.
No ja się przespałem, jak się dotlenialiście.
A dla mojego Mariusza refleksologia jest najważniejsza i nie przegadasz.
Dominika ma problem z tym, że chodzę bez butów. Po tym wszystkim. Proszę bardzo.
I o tym wspominałam wcześniej. Te dźwięki, te ptaszki, ta cisza, po prostu cudownie. Da się naprawdę odpocząć w środku miasta.
Tak na zakończenie ostatniego wieczora postanowiliśmy jeszcze pobrykać. E, śmiechu było niesamowicie dużo. Jak widać, jest miejsce do zabawy. Nie wiem, jak to jest w sezonie, bo prawdopodobnie tutaj też stoją e, przyczepy, ale nam wystarczyło. Naprawdę było super. Dzieciak się dotlenił. Szkoda, że drugiego nie było, ale nadrobimy. I szkoda, że tak krótko. Ja to uwielbiam tego typu e, sprawy. Tak na koniec chciałabym Was zaprosić do obejrzenia następnego odcinka. Będzie tam fantastyczne miejsce, które zwiedziliśmy, będąc na tym kempingu. A aktualnie dziękuję bardzo za oglądanie i jak zwykle subskrybujcie, lajkujcie, napiszcie komentarz i wracajcie, przede wszystkim wracajcie, bo będzie mi bardzo miło, jeżeli będziecie ze mną częściej. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.
Przesałaś się już?
Wracamy do domu.
Ja niechętnie nawet nagrywam, bo mi się nie chce wracać do domu.
O.
Bo było dosyć fajnie, jak zwykle autostrada. My to tak mamy. Jedną stronę autostrada, drugą stronę autostrada.
Nie masz co narzekać.
Nie, no nie narzekam, tylko że wiesz.
Tak.
Nie chcę wracać do domu.
No.
Tosiu!
Tak.
Cieszysz się, że wracasz do domku?
Tak.
O.
A dlaczego?
Ja lubię do domku.
A lubisz być na kempingu?
Tak.
No bo ona tęskni za kotkami naszymi, dlatego.
Aha. No tak, nasze koteły.
Tak, ja.
Czeka szczególnie Lucek na Tośkę, bo ten to jest Lucyfer, po prostu śpi u Tośki w pokoju. Chodzi po domu o piątej rano i sprawdza, czy, na, czy jesteśmy, czy nie.
Coś.
Miauczy na wszystko i wszystkich, pomimo tego, że nas w domu nie ma.
No i jeszcze Tymonek wraca dzisiaj.
Ach, no tak. Ja już zapomniałem, bo będę w pracy.
No.
<laughs> Co?
Tymcio wraca dzisiaj, to też.
Słyszałaś, Tosia? Tymek wraca do domu dzisiaj.
Let's go. Dom is new up there on the scary right now, so yeah.
Po polsku.
O masakra.
Dobra.
Nasi domownicy już na nas czekali.
O Jezu, ten żołądek.
Cześć, dzień dobry. Ach, tak. Słucham. Słucham, nasze koty. To jest nasz luzak. Jest tak wyluzowany, Że po prostu, że po prostu wszystko jest dla niego mało ważne.
Jak ma jeść i wszystko, to wszystko inne już się
A to jest Lucyfer. Lucek! Och Boże, tak się kochają bardzo. Przyjazd widać, że jest po przyjeździe. Lucy, chodź tutaj. O, Luzaczek znowu i Lucek. A Lucek jest tylko po prostu Luckiem, bo to jest Lucyfer, który jak się wkurzy, zachowuje się niczym Lucyfer i naprawdę ma czerwone oczy. To nie jest żart. Tak po prostu dziwak.